No proszę Państwa, od dwóch lat dopominam się w imieniu Sojuszu Lewicy Demokratycznej o regulacje prawne dotyczące odwróconego kredytu hipotecznego. Powszechnie, w powszechnym użyciu słowo odwrócona hipoteka. Wiemy o tym, że ludzie będący w podeszłym wieku mają najczęściej trudną sytuację ekonomiczną. Emerytury, renty są niskie. Ludziom trudno jest pogodzić wydatki z dochodami. W związku z tym chwytają się wszelkich możliwych sposobów, żeby swój budżet podreperować. No i wyszły im naprzeciw fundusze hipoteczne i inne różne instytucje, które proponują im tak zwaną dożywotnią emeryturę za nieruchomości, które ci ludzie mają. Najczęściej szukają, nie czytają regulacji umownych, nie wiedzą, że skazują się bardzo często na utratę swojego domu w momencie, kiedy podpisują umowę, otrzymują groszowe na tle majątku, który wnoszą, świadczenia i tak dalej. Rząd obiecywał na początku dwa tysiące dwunastego roku, że już będą regulacje prawne. Potem pytałam w imieniu naszym premiera przy okazji debaty o Amber Gold, czy się wreszcie rząd zreflektuje i stworzy przepisy, żeby ludzi starszych, będących w przymusowej sytuacji, ostrzec przed nieprawidłowościami, które ich dotyczą, kiedy wreszcie będą te regulacje. Nic z tego nie wyszło. Jesteśmy tym zaniepokojeni jako Sojusz i stąd pełni radości, że dzisiaj będzie czytany nasz projekt ustawy o odwróconym kredycie hipotecznym, którego przedstawiać w naszym imieniu będzie pani poseł Krystyna Łybacka.